Dzisiaj taki pierwszy przegląd rozsad. Papryczki słodkie. Odmiany Oda to jest ta odmiana o takich fioletowych owocach. I taka na próbę wysiana jeszcze odmiana Marta Polka o żółtych owocach, też papryki słodkiej. W tej drugiej kuwetce natomiast są takie odmiany ostre w tych pomarańczowych doniczkach piri piri. I takie te malutkie papryczki biedronkowe Sweet Bites. One są pomarańczowe, czerwone, żółte w tych czarnych doniczkach. Troszkę kiepsko rosną, ale zobaczymy, co z nich będzie. Tutaj też jest jedna doniczka cebulki i koperku. Koperek trochę się powyciągał, ale może jakoś da radę na tym balkonie się pozbierać. Tutaj mam też takie kapustki na próbę wysiane. Też są wyciągnięte niestety. Ale może jakoś się podratują. Rukola i troszkę sałaty. Są moje bananowce, które się ładnie rozmnożyły w tym roku. Znaczy się rozmnożyły, no ja je rozmnożyłam, tak? Sadzonek naprawdę jest sporo. O. Niedługo będą do rozdzielenia. Owies na święta. Rzeżucha. Sałata. To jest taka rukola wieloletnia. Ona podobno ma żółte kwiatki. Bratki. Cebulka. Są bratki. Taka mieszanka wysiana, ale trochę się powyciągały. Są cebulki. I papryczki ostre. Piri piri. To jest oczywiście tylko część rozsad, bo jeszcze są pomidorki, ogóreczki. No ale to już może w nie tym odcinku.